Coś dziwnego zdarzyło się dzisiaj w sali 55. Zapytam o to panią nauczycielkę. Halo, halo, proszę tutaj podejść. Co tutaj się dzisiaj wydarzyło?
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ja moich dzieci nie poznaję. Co tutaj się dzieje? No niech mi pani powie, co tu się dzieje.
Ja, proszę pani, bardzo, bardzo pani współczuję, ale czy zdarzyło się to pani kiedyś wcześniej?
Pierwszy raz, jak uczę od wielu lat, pierwszy raz spotykam taką młodzież. Nie poznaję moich dzieci.
Czy planuje pani zakończyć swoją karierę nauczycielską?
Proszę pani, ja zakończyć karierę. Przecież tu trzeba tych młodych ludzi jeszcze życia nauczyć. Absolutnie. Nie.
Czy może zna pani jakieś wytłumaczenie na to, co tutaj się wydarzyło?
No co tu mogę powiedzieć, no. No sorry, no taki mamy klimat.
Don't you wanna be a girl like? Don't you wanna be a girl like that? Don't you wanna be a free one? Na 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 na. Don't you wanna be a girl like? Don't you wanna be a girl like that? Don't you wanna be a free one? Na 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 na. Don't you wanna be a girl like? Don't you wanna be a girl like that? Don't you wanna be a free one? Na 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 na.
Przepraszam, ja jeszcze chciałam bardzo pozdrowić mojego kolegę po fachu też z historii. Serdeczne pozdrowienia.
Dziękujemy.